Dzień dobry, witam wszystkich.
E, Powiedz, czym zajmuje się TRYB?
TRYB to jest hmm, manufakturą z jednej strony, jest z żoną razem w zespole tworzymy biżuterię z części zegarków, skupujemy na ogół złom zegarmistrzowski, uszkodzone części, czyścimy, sortujemy je i z nich tworzymy wzory bardziej zaawansowane, skomplikowane, często trójwymiarowe. E, dużo rzeczy też na zamówienie indywidualne.
Czyli dużo biżuterii.
Tak jest. E, biżuteria w stali szlachetnej, w srebrze, w spinkach do mankietów, w naszyjnikach, kolczykach. E, w srebrze dodatkowo samodzielnie się poruszamy na tym etapie. Jesteśmy w stanie wykonać bardzo zaawansowane i w zasadzie dowolne wzory.
No dobrze, opowiedz mi o tym eksponacie.
To jest nasz pierwsze, nasza pierwsza, nasze pierwsze spotkanie w zasadzie z zegarmistrzostwem przez takie większe Z. E, Pomysł się zrodził w zeszłym roku na stworzenie własnego zegarka. To, że wykorzystujemy części zegarków, to już od ładnych paru lat w tym się biegle poruszamy. W tym momencie wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić coś bardziej skomplikowanego. Dużo osób pyta nas, rozmawiając z nami, czy mamy jakieś biżuterię, jakąś biżuterię dla, dla facetów, coś takiego bardziej spersonalizowanego. Owszem, spinki do mankietów nie wszystkim pasują i często właśnie klienci podsuwają temat, a gdyby to był zegarek, to bym bardzo chciał coś takiego nietuzinkowego. No w związku z czym w zeszłym roku na festiwalu zegarmistrzowskim po rozmowach i z Torstenem Nagengastem, i z Augustinem Matei e, zobaczyłem, że można zrobić coś indywidualnego w tym temacie. Można podejść do zegarka jako pojedynczej, pojedynczego dzieła sztuki, e, takiej zegarmistrzowsko-artystycznej, artystycznego rzemiosła. No i zaczęły się pierwsze, realiza- pierwsze pomysły, jak to zrobić. E, o ile Torsten Nagengast i Augustin Matei koncentrowali się na samych tarczach do zegarków, stwierdziłem, że zegarek to jednak jest coś więcej, że to jest również i koperta, i pasek, i tarcza. To wszystko musi być ze sobą spójne, to musi być w jakiś sposób ujęte pracą twórczą. W związku z czym padł pomysł, żeby wykonać własną kopertę, pasek, żeby był również wykonany indywidualnie pod konkretny projekt. No i tak zaczęły się pierwsze prace nad, pomysł, nad tym pomysłem.
A mechanizm?
Mechanizm niestety jest poza moim zasięgiem, jestem totalnym laikiem w tym temacie. Nie jestem w stanie wykonać mechanizmu sam. Większość zegarmistrzów de facto nie jest w stanie wykonać samodzielnie mechanizmu. W związku z czym tutaj, e, biorąc pod uwagę, że projekt ma być bardzo zaawansowany, chcemy pójść do, bardzo do przodu z jakością, to nie mają być jakieś importowane elementy z Chin czy coś takiego, jeśli chodzi o samą kopertę wykonaną w srebrze, też w tytanie, podobny wzór na tarczy wykonywany przez nas, zatem mechanizm również musi podążać za tą jakością. Padło na Szwajcarię, jako że jest kolebką z jednej strony precyzyjnego zegarmistrzostwa, z drugiej strony mechanizm dosyć Rozpoznawalny i tutaj cieszący się renomą, z drugiej strony też dostępny. Jest to konkretnie E T A dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dwa A dwa. Model został wybrany nieprzypadkowo, chodziło o uzyskanie jak najcieńszego mechanizmu, fabrycznie nowego, po to, żeby móc zawrzeć jak najbardziej przestrzenny, jak, najbardziej, jak największą kompozycję nad samym, nad samym mechanizmem.
Pierwszy zegarek już gotowy. Jakie następne kroki?
Pierwszy zegarek jest prawie gotowy, czeka na nas jeszcze przygotowanie stosownego pudełka, wstawienie, e, opisanie całego procesu technologicznego, bo tu wiele takich aspektów jest e, bardzo nietuzinkowych. E, w momencie, kiedy będzie gotowy, znajdzie jakiegoś nabywcę, zobaczymy, jak rynek to przyjmie. Mam pomysły na kolejne egzemplarze, przy czym na spokojnie. Najpierw muszę odpocząć od tego projektu. Pracowałem nad nim przeszło rok, no niemalże rok, więc w tym momencie potrzebuję chwili wytchnienia, a potem zobaczymy.
A mógłbyś trochę opowiedzieć o tych nietuzinkowych e, aspektach, e, o których wspomniałeś?
Przede wszystkim sama osadzenie szkieł, tak? Normalnie w zegarku mamy okrągłe szkiełko przykrywające tarczę i jest to dosyć standardowe, mniej lub bardziej profilowane, aczkolwiek dosyć standardowe rozwiązanie. Ja stwierdziłem, że potrzebuję bardzo przestrzenny ogląd tego, co się dzieje właśnie na tarczy, w związku z czym szkło musi odstawać, ale chciałbym mieć dostęp do boków tej tarczy, w związku z czym padło na taką właśnie przestrzenną szklarniową poniekąd konstrukcję. Szkło szafirowe odpowiednio też sfazowane po to, żeby wszystkie tafelki o siebie się klinowały, co dodatkowo wzmacnia całą konstrukcję, usztywnia wszystko. Dodatkowo wszystkie krawędzie są chronione przez warstwę srebra, więc tutaj to jest jedno z takich rozwiązań. Drugą rzeczą jest połączenie srebra z tytanem. Od wewnętrznej strony nadgarstka jest wyściółka z e, blachy tytanowej, e, też odpowiednio połączonej ze srebrem. Także wiele takich niuansów. Koperta typu monoblok też dosyć niespotykana w rynku zegarkowym, gdzie mimo wszystko od strony nadgarstka występuje dekielek. Tutaj nie mamy tej możliwości dostępu i brudu, i wilgoci od wewnętrznej strony dłoni. Jedyną opcją, żeby dostać się do mechanizmu, jest zdjęcie z zewnętrznej warstwy. No, koronka tutaj z wałkiem dzielonym w zasadzie jest podyktowana tym, że mamy tutaj właśnie kopertę monoblok, więc kilka takich aspektów, może niezbyt zaawansowanych z punktu widzenia zegarmistrzowskiego, tak, bo jest to, było nie było raptem koperta, aczkolwiek dla nas jako laików tej materii, no było do, dużo rzeczy do pokonania, żeby to osiągnąć.
E, To jest wasz pierwszy raz na tym festiwalu?
Na festiwalu jesteśmy drugi raz, w zeszłym roku zostaliśmy zaproszeni po raz pierwszy. Dosyć tak niepewnie, ze względu na to, że to, co my robimy, może być trochę e, no, niepokojące dla niektórych ludzi, jako że uśmiercamy poniekąd te zegarki, można byłoby powiedzieć, że po zatopieniu w żywicy nie ruszamy, te są części nie do odzyskania, aczkolwiek my wykorzystujemy części bardzo uszkodzone, które nie nadają się już do żadnego wznowienia. I o ile w zeszłym roku byliśmy bardzo sceptycznie tutaj nastawieni, tak widzę, że przyjęcie jest dosyć optymistyczne. No i daje, daje pomysły na przyszłość, także rozwijamy się.
Dziękujemy.
Dziękuję również.